Szczęść Boże, szczęść Boże! Witajcie, mili goście, na moim stryżku adwentowym. Takie mam pytanie do Was na początek. Czy jesteście obciążeni i utrudzeni? A może nawet wypaleni gdzieś tam w pracy, w służbie, w domu, w rodzinie, gdzieś we wspólnocie? Jeżeli tak, to myślę, że dzisiejsze Słowo Boże, dzisiejsza manna będzie dla Was pokrzepieniem. I po pierwsze chcę powiedzieć, że jakieś takie poranne natchnienie, zawsze staram się wsłuchiwać w to, co Pan Bóg chce do mnie powiedzieć danego dnia, a dopiero później czytam czytania z dnia i mam wrażenie, że zresztą to sobie zapisałam, że Pan Bóg powiedział do mnie: nie lękaj się, mała trzódko, zaufaj Panu. I takie potwierdzenie, że to było jakieś Boże natchnienie, zawsze znajduję w tym, że te treści, które pierwsze jakoś przychodzą mi do serca, one się później powtarzają w czytaniach. I myślę, że w tych dzisiejszych czytaniach można to odnaleźć. Więc tak, będziemy się pokrzepiać, będziemy się umacniać dzięki tej strawie Słowa Bożego codziennej, dzięki mannie, która spada dla nas z nieba. I pierwsze dzisiejsze czytanie ze Starego Testamentu proroka Izajasza z 40 rozdziału. Ja właściwie sobie <laughs> prawie wszystko przepisałam z tego pierwszego czytania. Tak bardzo te słowa mnie zawsze dotykały i w dalszym ciągu mocno mnie inspirują i pocieszają. Więc tak, i takie pierwsze zadanie wypłynie z tego pierwszego czytania. Zadanie na dzisiejszy adwentowy dzień, bo mamy za wszystko dziękować, więc dzisiaj będziemy dziękować za Boga Stwórcę. Boga, który wszystko to, co dookoła nas otacza, łącznie z całym kosmosem, że wszystko to jest stworzone przez Niego i też dla naszej radości, dla tego, żebyśmy gdzieś znaleźli to miejsce we wszechświecie, gdzie możemy przejść tą swoją drogę życia. Więc czytam.
O tym, jak dzisiaj Pan Bóg mówi o sobie. Mówi o sobie jako Stwórcy, któremu nikt nie może dorównać. My czasami tak sobie myślimy, że, znaczy myślimy, nawet nie myślimy, tylko przyjmujemy to otoczenie naszego życia jako coś oczywistego, że no przecież oczywiste jest, że chodzimy po ziemi, że nad głową mamy niebo, w dzień świeci słońce, w nocy czasami księżyc, a na pewno świecą gwiazdy, chyba że jest pochmurne niebo, ale przyjmujemy to jako rzecz oczywistą, a przecież mogło tego nie być, tak? Ktoś to stworzył, jakiś ten pierwszy poruszyciel, jak mówili starożytni, że no musiał ktoś to jakoś, wiecie, wydobyć z niebytu. I tutaj Pan Bóg dzisiaj mówi przez proroka Izajasza: podnieście oczy w górę i popatrzcie, kto stworzył te gwiazdy. I wiecie, jeżeli Pan Bóg mówi, spójrzcie w górę, popatrzcie, zastanówcie się, kto stworzył te gwiazdy, to myślę, że to jest zadanie dla nas, tak? Czy w ciągu swojego życia mamy czas na to, żeby się zatrzymać, spojrzeć w górę, popatrzeć na ogrom tych gwiazd. Wiemy dzisiaj już przez te różne teleskopy, które gdzieś tam sięgają daleko lata świetlne w przestrzeń kosmiczną, że tych gwiazd jest no nieskończona ilość. My tymi swoimi instrumentami na pewno jeszcze nie doszliśmy do końca i to wszystko jakoś tam się rozszerza. Więc podnieśmy oczy w górę, popatrzmy i zastanówmy się, kto stworzył te gwiazdy. I myślę, że to jest fajne zadanie adwentowe na dzisiaj. Szybko się robi ciemno, więc jeżeli będzie taki dzień, w którym będziemy mogli zobaczyć te gwiazdy, to popatrzmy na nie tak przez parę minut. Ogarnijmy ten kosmos na tyle, na ile tego małego rozumku nam wystarczy i zastanówmy się tak rzetelnie, kto to wszystko stworzył. I tu dalej Pan Bóg mówi, no stworzył to ten, który w szykach prowadzi ich wojsko. Czyli to wojsko tych wszystkich gwiazd, planet. Wszystkie je woła po imieniu. Wiecie, my tak naprawdę nie zdążyliśmy nazwać tych wszystkich planet, gwiazd. Tego jest tyle, że po prostu ludzie Nie zdążyli jeszcze <laughs> tego zrobić. Czasami gdzieś ktoś ślęczy, ślęczy nad tym rozgwieżdżonym niebem i dostrzeże jakiś punkcik, którego jeszcze nikt nie odkrył. No i wtedy on sobie nazywa ten punkcik jakoś tam, czy swoim imieniem, czy jakimś tam imieniem wymyślonym przez siebie. Ale generalnie to one nie wszystkie są nazwane, a tu Pan Bóg mówi, że On je wszystkie woła po imieniu. On ma je wszystkie policzone, te miriady, miriad, czy ile, jak to te liczby się nazywają. I dalej Pan Bóg mówi, spod takiej potęgi i olbrzymiej siły nikt się nie wyrwie. I no, muszę tutaj dalej czytać. Czemu mówisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz? I tutaj pod tym słowem Jakub, Izrael można, <clears throat> my rozumiemy naród wybrany, ale w dzisiejszych czasach, w czasach Nowego Testamentu rozumiemy każdego z nas. I czasami tak właśnie my mówimy, jak ten naród wybrany, że o, Pan Bóg o nas zapomniał, moja droga, moje jakieś tam nieszczęście wymyka się Panu Bogu z rąk, On tego nie widzi, nie dba o mnie. I tutaj Izrael też tak mówił, zakryta jest moja droga przed Panem i prawo moje przez Boga pominięte. Czy nie wiesz tego? Czy nie słyszałeś? Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy, ani nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. I tu jest taki werset, się zaczyna, naprawdę złoty werset, który ja sobie też często powtarzam i zachęcam wszystkich, którzy już mają sporo lat <laughs> w swoim peselu, żeby sobie ten werset zapisali gdzieś na lodówce i tym się pokrzepiali. Bo to nie jest tak, że jak już, wiecie, jesteśmy wiekowi, no to już koniec, już tylko <laughs> będziemy słabnąć i słabnąć i już na nic nas nie stać. Bo przypomina mi się święty Antoni Pustelnik z pierwszych wieków chrześcijaństwa, który dożył 100 lat, do końca był sprawny, chodził i do końca tam jego biograf, który był jego bliskim przyjacielem, więc to nie jest wymyślone, napisał, że on do końca miał wszystkie zęby. <laughs> Także nie dość, że chodził, wiecie, jakie jest życie na pustyni, wodę trzeba gdzieś tam nosić z daleka, uprawiać jakieś tam małe poletko na jakiejś tam małej oazie. I to wszystko wymaga dużo trudu i też takiego życia prostego, postnego, a mimo to on dożył ponad 100 lat. Więc możemy się pokrzepiać tym wersetem. I podejrzewam, że on się też tym wersetem pokrzepiał, bo podobno znał na pamięć całe Pismo Święte. I tutaj Pan Bóg mówi: chłopcy się męczą i nużą, chwieją się słabnąc młodzieńcy. Tak naprawdę ci, którzy powinni mieć tą naturalną siłę, tak, pochodzącą z młodości. I teraz się zaczyna ten złoty werset. Lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia i bez znużenia idą. <laughs> To są takie moje, wiecie, ruchy z piosenki, którą we wspólnocie śpiewaliśmy razem z dziećmi. Według tych słów na pewno większość z was zna tą piosenkę. Ci, co zaufali Panu, coś tam odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. <laughs> Także zobaczcie, jak tu Pan Bóg, który ma moc, który ma siłę, który jest wszechmogący, On może ciebie pokrzepić, może ciebie umocnić, uzdrowić. Jeżeli rzeczywiście Jemu zaufałeś, jeżeli zaufałeś Jego świętej woli, idziesz tą ścieżką, którą On ci pokazuje, to możesz mieć nadzieję, ufność w Panu, że On cię też wyposaży w potrzebne siły, energię, będzie cię umacniał, pokrzepiał, więc tak, miejmy nadzieję w Panu, zaufajmy Panu. Jeszcze dzisiejszy psalm 103 też właściwie potwierdza jakby tą receptę na pokrzepienie, na umocnienie. W tym psalmie psalmista natchniony mówi: On twoje dni nasyca dobrami, odnawia się młodość twoja jak orła. Pan czyni dzieła sprawiedliwe, bierze w opiekę wszystkich uciśnionych. I dalej w tym psalmie właściwie są wersety znowu powtórzone praktycznie słowo w słowo z wczorajszego czytania z księgi Izajasza, gdzie psalmista mówi: dni człowieka są jak trawa. Prawda? Wczoraj też mówiliśmy o tym kwiecie polnym. Kwitnie jak kwiat na polu.
Ledwie muśnie go wiatr, a już go nie ma. I miejsce, gdzie był, już go nie poznaje. Nawet to miejsce, w którym rósł ten kwiat, już właściwie zupełnie wygląda inaczej. A łaskawość Pańska na wieki wobec Jego czcicieli, a Jego sprawiedliwość nad synami synów. Czyli widzicie, ta sprawiedliwość idzie w pokolenia dla tych, nad tymi, którzy strzegą Jego przykazań, Jego przymierza i pamiętają, by pełnić Jego przykazania. Gdybyśmy tak odwrócili, wiecie, to zdanie i zapytali, to nad którymi ludźmi Pan Bóg, dla których ludzi Pan Bóg jest taki łaskawy, którym ludziom tak Pan Bóg obficie błogosławi. No i tu jest odpowiedź. Tym, nad tymi, którzy strzegą Jego przymierza i pamiętają wypełnić Jego przykazania. Więc zobaczcie, jaka tu jest, to nie jest tak, że Pan Bóg ten mechanizm świata, kosmosu, wiecie, nakręcił, puścił w ruch i dalej już się nim nie interesuje, tylko rzeczywiście Pan Bóg współdziała z tymi, którzy strzegą Jego przymierza, którzy pamiętają, by pełnić Jego przykazania. I jeszcze dzisiejsza Ewangelia. Tutaj Pan Jezus daje receptę właśnie też na to pokrzepienie i umocnienie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a brzemię lekkie. I zobaczcie, tu mogą przyjść wszyscy, którzy są jakoś tam wypaleni zawodowo, wypaleni w licznej rodzinie, wypaleni tymi codziennymi, żmudnymi zadaniami. A Pan Jezus do nich mówi, mówi do nas: weźcie moje jarzmo i uczcie się ode mnie. I czym jest to jarzmo? Czyli to jarzmo, czyli ta belka taka, którą ma na sobie zwierzę jakieś tam pociągowe, że jest belka na ramiona, wiecie, założona i do niej są jakoś przytwierdzone jakieś tam łańcuchy czy rzemyki, rzemienie, a do nich z kolei jest przytwierdzony jakiś tam pług czy jakieś sanie.
czy cokolwiek i ten wół, to zwierzę pociągowe przy pomocy tego jarzma wykonuje jakąś pożyteczną pracę. A tym jarzmem, które Pan Jezus ciągnie, to jest cichość i pokora serca. Czyli żeby tą pracę swoją w życiu dobrze wykonać i żeby być też pokrzepionym przez Boga samego, trzeba być cichym i pokornego serca, czyli nie trzeba się tak szarpać, wiecie, wyobraź sobie <laughs> jakiegoś pociągowego zwierzaka, który się szarpie z tym jarzmem i tam chce je zrzucić z siebie i gdzieś tam ucieka i ten rolnik go goni, gdzieś tam batem go tłucze i go ciągnie z powrotem do tego jarzma. Czasami <laughs> to nasze życie tak wygląda, czy życie jakichś ludzi. Obserwujemy, jak to uciekają ze swojej rodziny, ze swojego małżeństwa. Gdzieś tam są poobijani, potłuczeni, pokornie wracają dopiero z powrotem tam do żony i dzieci. I to w życiu też tak różnie bywa. Ważna jest ta cichość, to cierpliwe ciągnięcie swojego życia, swojego losu i też mieć pokorę serca, tak? Nie wyobrażać sobie, że o, co to mi za los się trafił, pewnie tam gdzieś byłoby lepiej, albo w tej pracy to dopiero bym się zrealizowała, <laughs> tak? Czy gdybym organizowała sobie jakieś wystawy przez te wszystkie lata, to dopiero bym <laughs> jakąś miała sławę, czy doszłabym do jakiejś renomy i pieniędzy. A tutaj nie, Pan Bóg mówi, jeżeli jesteś zmęczony, to weź to swoje jarzmo, to swoje życie i spokojnie, dzień za dniem wypełniaj tą wolę Bożą, którą Pan Bóg ci oznajmia przez to, że wolą Bożą małżonka jest to, żeby być w rodzinie, tak? Nie jest wolą Bożą, żeby on flirtował z koleżanką z pracy i się do niej przeprowadził. Więc dopiero w tej cichości, pokorze serca można znaleźć pokrzepienie, bo człowiek się nie szamocze, tak jak ten zwierzak, który nie chce być posłuszny w tym jarzmie. On traci swoją energię, on dostaje jeszcze tam baty od właściciela, bo przecież jest przeznaczony do tego, żeby tam, nie wiem, łucił zboże czy orał pole, tak?
I dalej Pan Jezus mówi, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a brzemię lekkie. Czyli to jarzmo, czyli to nasze życiowe jakieś powołanie, jeżeli naprawdę spokojnie, rzetelnie je wypełniamy, to taki sposób życia wzięty ze wzoru Pana Jezusa daje nam taką radość życia, daje nam słodycz życia. To wszystko zaczyna, wiecie, no, owocować, zaczyna kwitnąć. To wszystko staje się takie piękne. Nie takie poszarpane, poniszczone, gdzieś tam połatane, tylko wszystko tak organicznie, pięknie rośnie. I to brzemię wtedy staje się lekkie. Wydawało się, że ciągnę, wiecie, tą swoją, nie wiem, jakieś swoje powołanie i to jest takie trudne, takie ciężkie. Ale kiedy wykonuję to w takiej pokorze serca, tak, nie wynoszę się nad innych, nie wynoszę się nad ten swój los, ojej, mogłam zrobić karierę, nie wiem, jakiejś piosenkarki czy modelki. A tutaj tak siedzę gdzieś tam na wsi, tak, <laughs> i służę mojej rodzinie czy wspólnocie. Nie, to wszystko jest słodkie i lekkie, bo tym wszystkim rządzi mądrość Boża i też Boże pokrzepienie. Więc tyle na dzisiaj. Zadanie dziękować tak za gwiazdy na niebie i patrzeć i się zastanawiać, kto to wszystko stworzył. I dziękować Panu za Jego dzieło stworzenia. I chyba to wszystko na dzisiaj. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dnia i następnych godzin z Bogiem. Pa, pa! <laughs>